Dzień dobry Państwu. My, no jak Państwo widzicie, zaczynamy dzisiaj od jedzenia, co jest nietypowe, no ale przyjechaliśmy do Polanicy Zdroju. No i pogoda jest paskudna, pada tak, że nagrywanie na zewnątrz czegokolwiek jest niebezpieczne, no nawet dla sprzętu, a też nie pokazałbym Państwu w pełni uroków tego miejsca. Więc tutaj po lewej stronie mojej jest gnocchi. Gnocchi jest z sosem kurkowym, z parmezanem. Parmezan jest wegański, co ciekawe. E, Tutaj o, sobie zjem. Ono jest tutaj podane z mm, kiełkami, to są chyba kiełki rzodkwi, z tego co tutaj widzę. One są podane z marynowaną rukolą w sosie balsamicznym. <clears throat> No i tutaj zaraz spróbuję, jak to smakuje. Bardzo dobre, delikatne w smaku to gnocchi i jest takie, jak powinno być. Jeszcze tą rukolę sprawdzę, bo ona rzeczywiście jest w occie, w sosie balsamicznym, on jest octowy. Rzeczywiście ten, ta rukola jest bardzo octowa, taka kwaśna. Natomiast no, tu po prawej no mamy placki ziemniaczane. Placki ziemniaczane także w sosie kurkowym. One są też z kiełkami chyba słonecznika. Nie jestem pewny, ale tak mi to wygląda. Są surówki, są buraczki, tutaj jest kapusta i jest surówka ogórkowa. Placki ziemniaczane, no to takie tradycyjne danie. Ja poleję tutaj tym sosem. No tutaj tego sosu dużo mamy. Wyleję go całego. Dokładnie. Są oliwy dostępne, ale ja chyba nie będę ich używał, no bo jest to tak skomponowane, że nie trzeba. Zaraz spróbuję tego placka.
Bardzo dobry sos kurkowy, bardzo dobry placek chrupiący przede wszystkim, co jest najważniejsze w plackach ziemniaczanych, potem można zobaczyć, czy są dobrze zrobione. Placek ziemniaczany, który nie jest takim flakiem, no to widać, że jest robiony, robiony dobrze, a z buraczkiem też lepiej smakuje. My będziemy tu nagrywać w Polanicy, no to dla Państwa będzie za chwilę, dla mnie jutro pokażę między innymi park, pokażę pijalnię wód zdrojowych. No teraz niestety tego nie przeprowadzę z takiego względu, że strasznie tutaj leje, po prostu pada bardzo mocno. No i tak jak Państwu powiedziałem, jest to niebezpieczne po prostu dla sprzętu do nagrywania, który, który mamy, więc będzie to robione za chwilę. Tymczasem ja dojem to, co jest tutaj, no a Państwa zapraszam za chwilę z powrotem do mnie. Już mniej pada, jest, no dalej jest wilgoć, ale już na tyle ten deszcz zelżał, że można bezpiecznie nagrywać dla Państwa materiał. My się zatrzymaliśmy w drodze do pijalni wód zdrojowych w takiej kawiarni, ona się nazywa Art Cafe, przy głównym deptaku się znajduje. No i tutaj zamówiłem sobie taki, to jest gorąca czekolada. Natomiast jak Państwo widzą, ta czekolada gorąca to nie jest no, taka zwykła czekolada, to jest cały deser czekoladowy. Mamy bitą śmietanę, mamy truskawki, mamy liść mięty, to wszystko przypruszone jeszcze kakałem. No i taką będę sobie tutaj spożywał, spróbuję z tym liściem mięty. Na początku on tak dziwnie wystaje. Bardzo dobre, bardzo smaczne. Proszę Państwa, to się spożywa, no na dwa sposoby można spożywać taką czekoladę. Albo wyjeść to z góry i potem wypić, albo zamieszać tą bitą śmietanę i wtedy pić. Ja wyjem truskawki, potem zamieszam i będę pił w towarzystwie tego pięknego potoku, który szumi za mną. Mam nadzieję, że Państwo możecie go usłyszeć. Potem pójdziemy w stronę pijalni wód, gdzie Państwu lecznicze właściwości tych cudownych płynów pokażę.
Za mną znajduje się pijalnia wody zdrojowej w Polanicy Zdroju, czyli no, główny cel naszej tutejszej wycieczki. I ona powstała w ciekawych okolicznościach, ponieważ tutaj podejrzewano, były takie przesłanki już od siedemnastego wieku i to tysiąc sześćset dwudziesty piąty rok był bodajże, jak pierwsze zapisy są, które mówią o tym, że woda z tutejszych źródeł ma jakieś właściwości lecznicze, niesamowite, inny smak był, tak. Wtedy nie znano oczywiście składu minerałów, no ale już pierwsze wzmianki były. Natomiast no, miejscowość Polanica jako miejscowość zdrojowa, no to to jest wiek dziewiętnasty, wtedy był taki, taka moda na te wody zdrojowe, lecznicze, no i wtedy tutaj zaczęto budować całą infrastrukturę, a budynek, który się znajduje za mną, to jest rok tysiąc dziewięćset jedenasty, już ta właściwa pijalnia wód i tutaj w środku wejdziemy sobie, tam są takie fontanny, z których te wody można wypić za niewielką opłatą. Oczywiście ja zaraz pokażę, jak to wygląda. Potem przejdziemy się do Parku Zdrojowego, on jest tutaj obok też, ale najpierw zapraszam Państwa do tych źródeł. I tutaj wodę w takich kubeczkach się kupuje, to trzy złote kosztuje, można sobie wypić. Tu jest wypisane, jakie ma, e, jakie tutaj są e, rzeczy. W tym tu jest po angielsku i po rosyjsku, tam dalej jest po polsku i po niemiecku. E, sodu tutaj dużo jest, potasu, bardzo dużo wapnia ma ta woda, to jest bardzo, bardzo dużo tego wapna tutaj jest. Mm. Wejdziemy sobie. Ja zawsze próbuję, bo tu różne temperatury tej wody są. E, sobie spróbuję, bo ja chcę zimną. To, no to na zimną trafiłem, to jest dobra. Bardzo, bardzo dobra taka woda, na różne dolegliwości pomaga, w szczególności trawienne. Jak Państwo macie kaca, wypijecie taką wodę, naprawdę pomaga, to wiem z doświadczenia. No zobaczmy sobie, jak ładnie to wygląda.
No i z takim kubeczkiem wody ze źródła w pijalni, która jest tam, z którego przyszliśmy, możemy sobie pójść teraz do parku zdrojowego. On jest troszeczkę starszy od tego budynku, w którym byliśmy, no bo on jest datowany na tysiąc dziewięćset szósty rok. On był rozbudowany oczywiście w tej formie, w której teraz jest, no to, to nie był wtedy. Natomiast ptaszki tu ładnie śpiewają, jest tutaj wielka pieniawa obok, zaraz też pokażemy. No i przechadzać się, podziwiać naturę i popijać sobie takie coś tutaj można. Tutaj, proszę Państwa, za mną mamy rzecz wielce nietypową, która jest no, bardzo charakterystyczna dla tego parku, konkretnie dla Polanicy Zdroju. Kiedy ja to zobaczyłem pierwszy raz, jak tu byłem, no to myślałem, że to jest jakiś żart, ale naprawdę za mną w parku jest tutaj, proszę Państwa, pastuch elektryczny. I dowiedziałem się od właścicielki jednego z lokali, czemu te pastuchy elektryczne tutaj są, no bo on nie jest tylko tutaj za mną, tutaj one się ciągną tam daleko. To jest, proszę Państwa, dlatego, że tutaj no, jest blisko las. Z lasu wychodzą zwierzęta, konkretnie dziki. No i te dziki zjadają nasadzenia, proszę Państwa, zjadają kwiaty, zjadają, no one ryją w ziemi, tak? I po prostu uszkadzają nasadzenia miejskie. No i stąd, żeby chronić nasadzenia przed tymi dzikami, takie pastuchy za, tutaj zamontowano. No można się zastanawiać, co w sytuacji, kiedy ktoś będzie wracał do hotelu z jednej z wielu knajp, które są tutaj w okolicy, no i na takiego pastucha wpadnie. No ja myślę, że wtedy będzie, może być pozew sądowy przeciwko miastu, no ale to jest tylko moje zdanie, ja tak podejrzewam. Jest to dość nietypowa rzecz, na którą na pewno trzeba uważać, chodząc tutaj, no ale dodaje to pewnej wyjątkowości temu miejscu. Chodźmy dalej, uważając, co byśmy nie weszli na te druty.
Proszę Państwa, no kolejny raz w czasie pobytu tutaj witam się z Państwem w restauracji, aczkolwiek no taka jest tematyka tego kanału, że tutaj jem. Jest to kanał kulinarny, więc no jak najbardziej pasuje to, co robię, do tematyki. No człowiek musi jeść, a że przebywamy tutaj dłużej, no więc podzielę się z Państwem kolejną potrawą w kolejnej restauracji. Tutaj, proszę Państwa, mam przed sobą pizzę. No, bez włoskiego placka nie ma żadnego wyjazdu, że tak powiem. W Polsce pizzerie są wszędzie, a ja teraz wybrałem lokal pod lawendą. Oni się reklamują tutaj nawet menu o smacznie pod lawendą. No czy tu jest smacznie, to zaraz zobaczymy. Pizzę zamówiłem meksykańską, ona ma papryczkę pepperoni, ona ma kukurydzę, ma cebulkę czerwoną, ma brokuła, fasolę czerwoną ma, dają do tego także sos czosnkowy. Zobaczymy za chwilę, jakiej jakości przede wszystkim ciasto jest. To mnie najbardziej interesuje, no bo te składniki, że są dobre, to widać. Natomiast w pizzy najważniejsze jest ciasto. Ja sobie pozwolę tutaj, jest nawet całkiem dobrze pokrojona. Widać, że ostre narzędzie, nie w każdej pizzerii takie narzędzie ostre jest. Dam trochę tego sosu, jego aż tak dużo nie ma, ale widzę, że jest gęsty, solidny, także troszeczkę tutaj sobie dam. Siedzę w bluzie, bo jest tutaj około siedmiu stopni, my jesteśmy jednak w górach. Eee, to jest Polanica-Zdrój, jest tu, jesteśmy po prostu wyżej. Ciasto widzę, że jest lekko puszyste, ale, ale, ale jest e, miękkie. No, jeszcze pomidor suszony. No, dobre jest to ciasto, chociaż, chociaż nie jest takie chrupkie, jak powinno być. Ja jednak uważam, że ciasto na pizzę powinno być bardziej chrupkie, ale złe nie jest. Także ten pomidor suszony jest przypieczony, ja bym go dał raczej surowego już na upieczoną pizzę. No ale zła pizza to nie jest. Jest smaczna, dobrze się komponują te smaki, no więc na plus. Do tego mamy piwko. Ono nie, to nie jest tyskie. Podają w takich kuflach, to jest sowie piwo z Gór Sowich, jasne. Zwykły lager, już go wypiłem czekając na to danie.
Lager jak to lager, on jest trochę bardziej goryczkowy ten Sowi, także jak Państwo będziecie na Dolnym Śląsku, bo to jest browar lokalny, on jest raczej sprzedawany na Dolnym Śląsku, no w większości warto go spróbować, nie tylko tu, on jest w wielu miejscach. E, także pizzę teraz sobie zjem. Tak jak mówiłem, no parę rzeczy bym w niej tutaj poprawił, aczkolwiek jest, jest smaczna. Po całym dniu chodzenia po parku zdrojowym, po pijalni wód, czy też po górach, bo tutaj piękne góry są dookoła. Jak Państwo będziecie mieli ochotę na taki włoski placek, to można tutaj przyjść. To jest przy głównym deptaku. Trzeba troszeczkę skręcić, bo ona jest tak ukryta, ale znak jest na głównym deptaku i warto, bo jest ta pizza smaczna.
Znaczy to nie oglądałam nigdy do końca.
Jesteśmy w ostatnim miejscu, no podczas tego pobytu w ostatniej restauracji byliśmy w Złotym Jeleniu, byliśmy w restauracji pod Lawendą, a tutaj jesteśmy w restauracji Polskie Smaki. Kuchnia polska, no ale w nowoczesnym wydaniu. I tutaj przede mną jest tatar z bakłażana. Tatar z bakłażana podany w oliwie z pomidorkami, z kaparami takimi dużymi, z liśćmi rzodkwi i z rzodkwią, no i z bułeczką. To jest bruschetta. Spróbuję go. Bardzo dobry. Jest taki, jak powinien smakować. No, tatar z bakłażana, lekko kwaskowaty, ale zachowujący konsystencję bakłażana. Bakłażan jest no, takim warzywem, które stosuje się w wielu kuchniach, chociażby w izraelskiej. Mamy taką potrawę jak baba ganusz. To jest taka pasta z bakłażana i pasty sezamowej. No a tutaj bakłażan w formie tatara, też przetarty. No, spróbuję to. Bułeczka mięciutka, bardzo dobra w oliwie, która jest tutaj rozprowadzona. Tu z kolei jest burger. Burger jest zrobiony z kotleta buraczanego, jest ser kozi całkiem dużo, jest pomidorek, jest ogórek kiszony, sałata, sos na dole, bodajże czosnkowy, zaraz spróbuję. No i frytki. Frytki obok są też w takim koszyczku. To wszystko bardzo ładnie podane na tacce z taką imitacją gazety.
Teraz sobie to muszę pokroić i Państwu powiem, jak smakuje, bo tego jeszcze nie jadłem. O ile kiedyś już tego bakłażana tu jadłem, to to jest dla mnie nowa potrawa tutaj. Mhm. W smaku bardzo dobry. Tutaj ten ser kozi pasuje do buraka. Proszę zobaczyć, on jest w środku miękki. Na zewnątrz ten kotlecik jest chrupki, natomiast w środku jest miękki. On jest najprawdopodobniej zrobiony z buraków startych, z tego względu, że widzę tutaj kawałki, nie tylko jednolitą masę buraka, ale kawałki. Bardzo, bardzo smaczny. No i proszę Państwa, to jest koniec naszej wizyty w Polanicy. W tym odcinku było więcej restauracji niż wcześniej. Ja zapraszam Państwa za tydzień do tego, żeby oglądać kolejny odcinek, a także żeby polubić mój, te moje filmy, subskrybować mój kanał, z tego względu, że tylko dlatego nie ominą Państwa nowe treści, które będą tutaj publikowane. Ja będę jadł te dania, fryteczki, a tymczasem życzę smacznego oglądania i do zobaczenia za tydzień.